Siemanko, z tej strony Tami, dzisiaj wam pokazuję sklep Fortnite Battle Royale. No i co, przejdźmy do samego odcinka. Mamy lotnię Cerber, mamy Sice, mamy, ja na nich mówię, to są wyścigówki. Mamy kruka, mamy lotnię i kilof, mamy ekspertkę, mamy pana Loda, mamy gorący towar, mamy szturmowiec, mamy nadal Major Lazer już prawie 5 dni, mamy strzał lasera, klimat domyślny, Gangnam Style, mamy pakiet BTS Dynamit, dzikość, nie zaczynaj, dalej Mufaso, mamy Jaba Switch, mamy Podjedź w świetle Jupiterów, Renegat, Tosis Light, powiedz tak, Last Forever, Rolex. Tyle. Potężny sklep, potężny. Ocenka sklepu. A nadal mamy pakiet anime, miałem powiedzieć, i ich zbieraki. No, sklep mocne 9 na 10. Dodawajcie mnie do znajomych. Mój nick to nazwa kanału. Zostawcie lajka, suba, powiadomienie na wszystkie. No i co? Wpadajcie jeszcze do moich znajomych. Niki ich będą w opisie. No i co? No i let's go!